No, zaczęliśmy zwracać uwagę na to, co sobie do ust wkładamy i przestaje to być już tylko i wyłącznie pasza, a staje się jedzenie, czyli idziemy w kierunku i zdrowia, i sztuki, i tego, co oznacza wysoka kultura gastronomiczna. Tu jeżeli się przejdzie między tymi alejkami, no widzimy tłum i to bardzo dobrze. Wykorzystujmy taką okazję do tego, żeby gastronomię promować i rozwijać.
Here you can go to the market, you can have cheese, you can have mushrooms, you can have meat, you can have all the best things. In Belgium, we cannot find the best mushrooms, the best fish, all the best things.
Kraków jest bardzo pięknym miastem, które bardzo szybko się rozwija kulinarnie. Zjeżdżają się tutaj już coraz większe gwiazdy światowej gastronomii. Można tutaj naprawdę fajnie zjeść.
When the schools growing up and some chefs about other sides of the world coming to visit here, you're going to see step by step they grow up. If I already see here they have the Bocuse d'Or, people love it, people want to go to there, people fight to get the prize, to can go to Lyon.
Polska jest kluczowym rynkiem, jeśli chodzi o wino węgierskie. Importujemy dużo, sprzedajemy dużo, konsumujemy również dużo. Mówimy tutaj o naprawdę dobrej reprezentacji z wielu regionów, producencko i rocznikowo jest to fajnie zróżnicowane, więc myślę, że wino węgierskie w Polsce ma się dobrze, a nawet bardzo dobrze.
We are represented Armenian wine industry, and we did some research and we found out that Poland market is very interesting for our producers, and they decided to participate to this exhibition.
I think for the German wine growers, the Polish market is of growing interest, and we want to be one of the first to conquer the market and also to support our friendship between Germany and Poland. It's my first time here at the trade fair. I found it very interesting on a professional perspective, so it's also for me nice to get an overview what is the state of the art of the winemaking in Eastern Europe.
Chcemy pokazać najnowszą technologię, którą cały czas wdrażamy i w tej chwili najbardziej jest potrzeba urządzeń trochę uniwersalnych, oszczędnych w energię, czyli urządzenia, które będą produkować nam dania szybciej, taniej, łatwiej. No i są to urządzenia, które muszą być wizualnie ładne, ponieważ w tej chwili restauracje są otwarte do klienta, bardzo często przeszklone. Klient patrzy, jak kucharze gotują, jak te dania są przygotowywane ze świeżego produktu, nie mrożonego, nie z torebki. Kucharze naprawdę stają na najwyższym poziomie.